Także dzisiaj odcineczek, w którym przez większość filmu będziemy odpalać Simsona. Ja pierdolę. Dobra, na zapych. Także jakby ktoś widział tego Simsona gdzieś na mieście, byście gdzieś go widzieli jak stoi, byście chcieli go czasem podpierdolić, to się dwa razy zastanówcie, czy go zdacie radę odpalić. Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku polatamy sobie Simsonem, ponieważ w sumie no nie było dawno Simsona, tak na dobrą sprawę to był tylko w sumie tam jeden czy dwa odcineczki z Simsonem. Kilka osób już się dopytywało, kiedy Simson, kiedy Simson, kiedy jakaś przejażdżka Simsonem. No to dzisiaj robimy przejażdżkę Simsonem. Eee, co tutaj się zmieniło od ostatniego razu? Od ostatniego razu w sumie tu się za dużo nie zmieniło, jedynie co, no to jest już założona ta śrubka do gaźnika od regulacji dawki powietrza i paliwa, od mieszanki. No i w sumie zostały trochę podciągnięte hamulce, także teraz w sumie już na obrotach w miarę się trzyma, już tego nie zamula w czasie jazdy, więc spokojnie można sobie dzisiaj gdzieś tam śmigać. Także co? Odpalamy maszynę i jedziemy. Paliwa trochę dolałem, żeby nam nie zabrakło, jak ostatnio jeździłem komarkiem, to zabrakło. Miejmy nadzieję, że tutaj nie zabraknie. Licznik mamy cztery dwa pięć siedem. Zobaczymy, jaki będzie po trasie. O ile on, o ile on w ogóle dobrze działa. No prędkość, no prędkość jakąś tam pokazuje, ale czy dobrze? Kurde, to jest jazda, to jest w ogóle komfort. A nie to co komarkiem. Komarkiem to już byśmy tu dawno stali. Ale tam zarzuciło dupką. A nie musimy czekać, musimy pociąg przepuścić, kurde. O, jeszcze nam zatrąbił. Ale tam popisuwa była. Zobaczymy, czy bączka pójdzie zrobić całego? O kurwa, nie chcę w pole wjechać. Ale siłę ma. Dobra, można jechać, to jedziemy. Później się tam będziemy bawić.
Teraz po deszczu to fajnie, przynajmniej się nie będzie tak kurzyć. Zresztą wiecie, z Simsonem to i tak jest taka prędkość, że to kurde wszystkie kurz tam z tyłu zostaje. I uciekamy w las. Dobra, przestawiłem troszeczkę kamerkę, mam nadzieję, że teraz lepiej będzie widać. Też, także jedziemy dalej sobie gdzieś tu śmigać. O, o, trzeba wstać. No fajnie, przyjechaliśmy do lasu i teraz nie wrócimy do domu. No zajebiście, aby teraz ktoś mnie gonił, kurde, jakby chciał mnie zabić, to na pewno bym, chyba bym spierdalał pieszo. O. O, i jeszcze coś do podregulowania, ale to nawrotka, zobaczymy, czy wyjdzie. Ło, jest tak ślizgo, że... Łe tam. Śmiga. Simsłom. Ciekawe, czy da się tu bez trzymanki, tylko po tych dziurach to tak wam powiem. No, różnie by się to mogło skończyć, ale spróbujmy. Teraz to już musicie strzelić subskrypcję. Podjąłem ryzyko, kurde. Wow. Tu jest bardziej równo, to może lepiej wyjdzie. A wiecie, to trzeba się urodzić akrobatą, żeby takie rzeczy robić. O, trzeba uważać, bo te hamulce jednak jeszcze nie do końca są takie, jak powinny być. Ale hamujemy. Więc ostrożnie. Do szlabanu jest specjalnie zrobiony objazd do motorów, także na legalu tu wjeżdżamy. Tego, że jakaś niczy nas tu gdzieś dojrzy.
No i tutaj jest miejsce na fotkę, na miniaturkę, kurczę, ładne. I cyk, foteczka na miniaturkę zrobiona. Teraz jeszcze dodamy sobie relację na Instagrama. Możecie sobie wbijać na firmowego Instagrama. Tu wam się teraz wyświetli gdzieś nazwa. Tam nieraz dodaję jakieś tam różne relacje, jak sobie coś tam grzebie. I jakieś tam no, grzebanie, przejażdżki takie tam różne. Pyk. I fotka na relację. Możecie sobie tutaj coś podglądać. Na Instagramie może jakoś super aktywny nie jestem, ale zawsze coś tam się staram wrzucić. Odpalamy machinę, jedziemy. Nie ma stania w miejscu. Przyjechałem pojeździć, a nie sobie stać. O ile w ogóle bryka odpali. O właśnie. No i widzicie, jak to odpala. Także jakby ktoś widział tego Simsona gdzieś na mieście, byście gdzieś go widzieli, jak stoi, byście chcieli go czasem podpierdolić, to się dwa razy zastanówcie, czy go zdacie radę odpalić. No, o. Może go po prostu coś tam zalewa. Nie mam pojęcia, o co tam chodzi. Kurde, aż korci, żeby się w te kałuże tu tak ładnie wmontować. Rozpędzić się i wmontować w te kałuże, ale... No nie. Jeszcze nie jest aż tak gorąco, kurczę. No i też jeszcze nie jestem do końca pewien tego motoru, bo tak wiecie. Taka dopiero w sumie druga moja jazda gdzieś nim. Droga nam się skończyła. W prawo, więc musimy dawać w lewo. O nie! Kurde. Teraz jest lipa, nie? Bo wjechałbym ogólnie przez tą kałużę. Ale nie wiem, jaka ona jest głęboka. Pytanie, czy bokiem ją ominę. A jak się wmontuję i się okaże, że jest wody do kolan, to będzie lipa. Dobra, próbujemy omijać bokiem, kurde, nie ma... Nie ma ziewania. Niby na głęboko nie wygląda, ale różnie to jest. Sam wiem po tym, jak K T M-em gdzieś nieraz latam. Kałuża się wydaje płyciutka, wjeżdżasz, a tu kurde wodę po kolana. A Simsonem nie wiem, czy on by to przeżył. Co by nie przeżył? Przeżyłby pewnie lepiej niż kurde K T M. Chociaż no może nie, ale... Ale myślę, że nic by mu się wielkiego tutaj nie stało. No i tutaj możemy sobie robić okrążenia na czas. Zobaczymy.
Ładnie tutaj wyprofilowane. <laughs> Musimy sobie gdzieś start tutaj zrobić. Zobaczymy ile, ile czasu nam zajdzie okrążenie jedno. Linia startu i mety gotowa. Zobaczymy, odpalimy brykę i zmierzymy sobie czas, kurde. Ile nam wyjdzie takie okrążenie. Dobra. Trzeba go pizgnąć na zapych. Tak, dobra, przednim kołem jesteśmy na starcie. Jedynka i jedziemy! <laughs> Ale ciężko, wam powiem, buja. Jedno mamy, teraz drugie. Już teraz nas przymuliło. I ostatnia prosta. Jeszcze raz, miał być koniec, ale zbyt fajne to jest. Że teraz to kółko, co robiłem, to tak troszeczkę pewniej się czułem, ale to w sumie źle. Że jak się czuję zbyt pewnie, to zaraz się to może dla mnie źle skończyć. I ruszamy. Trzy, dwa, jeden. Dwuja teraz weszła jak należy. A, piaseczek w butach jest, ładnie rzuciło. I pyk. A tam kłoda, pierwsza zaliczona, pierwsza przeszkoda.
Kurwa. Kurde, zatrzymałem się i na chwilę i teraz znowu kopać gnoja. Także dzisiaj odcineczek z odpalania, kurde, Simsona. Dobra, na zapych. No na sanie był. U, ale się zmęczyłem tym pchaniem. Uh. Teraz jeszcze na koniec trzeba Simsona bez trzymanki przetestować. Kurde, e. E. Ja to się marnuję. Trzeba, kurde, usługi akrobatystyczne założyć. I jeździć bez trzymanki za pieniądze na pokaz. Redukcja! Tutaj to jest bardziej błoto, więc ciężko nią. No i dobra, na dziś już kończymy jazdę Simsonkiem. Tak to mniej więcej wyglądało. W miarę mi się, mi tam się w miarę fajnie jeździło. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, że was nie zanudziłem. Jeżeli się podobało, strzelcie łapkę w górę, strzelcie oczywiście subskrypcję.